Witam. Wczoraj był film o tym, że dupło. Dzisiaj kolejny. Także zachęcam do oglądania. Na początku Skins Monkey. Można sobie wejść i wymienić coś, skiny jakieś i są se crafty i w ogóle fajna rzecz. I jest ten kalendarz. Możecie na przykład dropnąć 50% do doładowania, które jest OP. Ja dropłem i za niedługo pewnie doładuję sobie co nieco. Tak trzeba. No. Bo zobaczcie, widzowie. Niech żyje wolność, wolność i swoboda. No odbiło se nieco, to trzeba przyznać. Indeksy lecą do góry powoli. Zobaczymy, czy wszystkie, czy tylko na razie Esports Fire 300. Ale jeżeli Esports Fire 300 leci do góry, to ogólnie to jest bardzo dobre dla marketu. To jest dosyć ciekawe. All items na razie jeszcze nie, ale skrzynki stare, no też w taką jakby ala wędrówkę wyruszyły, chociaż do odrobienia jeszcze trzeba przyznać, że jest całkiem dużo do górki z grudnia. To nie jest tak, że już w tym momencie jesteśmy w kosmosie. Dopiero może zaczniemy jakąś wędrówkę. Za chwilę wam jeszcze inne rzeczy pokażę. Ogólnie agenci też zaczynają jakieś wędrówki robić, a to jest bardzo pozytywne. Może no za chwilę zobaczycie też jeszcze jedną rzecz. Tutaj Katowice non-holo nawet, co jest w ogóle też ciekawe, że zaczęły one coś robić. Zobaczymy jeszcze sobie Sztokholm, Antwerp, Paryż i tak dalej. Jeszcze nawet jakieś Katowice, kurde, podbijały nieźle, nieźle, nieźle. Sztokholm w dupie, Antwerp z lekkim, <laughs> z leciutkim plusem. Chociaż w sumie to aż nieistotne i Paryż podobnie, na utrzymaniu. Zobaczymy, czy za chwilę wystartuje podobna rakieta na tych eventach jak na tutaj, o, na Esports Fire 300. Co jest ciekawe, wczoraj pokazywałem, że average tutaj playerów było na poziomie 5,5% wyższym niżeli w ubiegłym miesiącu. Mamy już 6,17, co jest bardzo interesujące i zaczęło pod koniec nam tych graczy przybywać. Jak tak dalej pójdzie, to rzeczywiście możemy liczyć na jakieś fajne wyniki. Tym bardziej patrząc na to, że właśnie, kurde blade, ceny rosną, agenci rosną, czyli rzeczywiście ten popyt się robi wyższy. No i nic, kurde blade, tylko czekać, żeby to działało dalej. No niech maszyna rusza, niech będzie cykl, tak jak w następnym roku. No, cykl cyklem. Ale liczy się to, żeby działało. I kurde blade kibicujemy. Z pomponami stoimy tutaj z boku i mówimy: dajesz, dajesz, dajesz.